Najpotężniejsze myśliwce w rękach Amerykanów obejmują aktualnie zarówno wszechstronne F-35, jak i przeznaczone przede wszystkim do walki powietrznej F-22 Raptor. Mimo tego, że oba myśliwce są już stare, to ciągle inne państwa próbują dorównać właśnie tej dwójce, produkując własne myśliwce. Dlatego właśnie Amerykanie rozpoczęli przed kilkoma laty program przewagi powietrznej nowej generacji, oczywiście w tłumaczeniu. To właśnie ta inicjatywa miała na celu opracowanie myśliwca nowej, szóstej generacji, która zapewni Stanom Zjednoczonym zastępstwo dla F-22 Raptor, ale teraz przyszłość tego programu stała się bardzo niepewna. Wcześniej były plotki, a dziś mamy już dostęp do informacji od amerykańskiego generała, który stwierdził, że F-22 to fantastyczny samolot, a aktualne plany obejmują kilka jego modernizacji. Kiedy z kolei zapytano go o następstwo dla tego właśnie myśliwca, stał się nagle bardzo powściągliwy w udostępnianiu nowych informacji, ale podkreślił, że prace nad tym właśnie programem trwają, a wiele z nich pozostaje na tę chwilę po prostu nieujawnionych. Co jednak najważniejsze, podczas tej samej rozmowy potwierdził, że Amerykanie nie mają aktualnie żadnego następcy dla myśliwca F-22 Raptor. Co więc sprawia, że ten właśnie myśliwiec jest tak wyjątkowy? Odpowiedź na to kryje się bezpośrednio w jego możliwościach i tym, dlaczego w ogóle powstał. Nie po to inwestuje się ogromne budżety w rozwój sprzętu wojskowego, żeby po sukcesie projektowym i produkcyjnym rozesłać go na lewo i prawo do innych państw w ramach lukratywnych kontraktów. Lotnictwo Stanów Zjednoczonych wprawdzie robi to z myśliwcem F-35, ale ma też na służbie wyjątkowe samoloty bojowe, które zachowuje tylko i wyłącznie na własny użytek. Mowa właśnie o myśliwcach F-22. Pomimo tego, że F-22 Raptor nie należy do najnowszych maszyn, bo jego produkcja trwała od 1996 roku do 2011 roku, to ten myśliwiec niezmiennie jest uznawany za istny symbol dominacji powietrznej i technologicznego mistrzostwa. Przez ponad dwie dekady jego służby podwozie tego myśliwca nigdy nie dotknęło obcych pasów startowych, bo ciągle pozostaje on sprzętem na wyłączność dla lotnictwa Stanów Zjednoczonych. Sam fakt, że pomimo globalnego uznania i zainteresowania sojuszników, ten samolot piątej generacji nigdy nie został wyeksportowany, rodzi jedno oczywiste pytanie. Jakie dokładnie tajemnice kryje w sobie F-22 Raptor, że wymaga takiej właśnie wyłączności? Wchodząc w ten temat, należy wyróżnić kilka czynników, które opierają się głównie na filarach tajności zastosowanych technologii oraz nieporównywalnych zdolnościach operacyjnych tego właśnie samolotu. Najpewniej głównym powodem izolacji F-22 Raptor jest dążenie Stanów Zjednoczonych do ochrony zaawansowanych, tajnych technologii, które są niezbędne do utrzymywania amerykańskiej supremacji, bo tak się składa, że każdy Raptor jest skarbnicą wrażliwych i zaawansowanych technologii. Może to oczywiście dziwić, bo z jednej strony mamy nowszego F-35, a z drugiej samoloty takie jak rosyjskie Su-57, Su-35 czy nawet amerykański F-15, które na papierze wydają się nie tylko podobne, ale nawet lepsze od F-22, ale bez względu na to, bez względu właśnie na ten specyfikacyjny pojedynek między myśliwcami, to właśnie F-22 Raptor wciąż cieszy się największym uznaniem i tytułem najlepszego powietrznego niszczyciela na całym świecie. Daruję Wam opisywania jego specyfikacji, bo to akurat po prostu zwyczajne numerki rzucane na lewo i prawo, i skupię się na tym, że tajemnica, która w ostatnich dekadach zaczęła okrywać myśliwce F-22 Raptor, sprowadza się przede wszystkim do technologii, które budują jego filary, najlepszego myśliwca do operacji dominacji powietrznych. Mowa więc tutaj bezpośrednio o zwalczaniu innych samolotów wroga, czyli zapewnianiu czystego nieba dla własnych jednostek i na przykład przepuszczaniu na dalsze rejony bombowców. Tak jak myśliwce F-35 były projektowane od samych podstaw jako samoloty wszechstronne, tak F-22 Raptor, czyli myśliwiec piątej generacji, był tworzony przede wszystkim z myślą o zwalczaniu wroga w powietrzu. Może on wprawdzie atakować cele naziemne, ale to w walce z innymi samolotami pozostaje niezmiennie najskuteczniejszy i to mimo ciągłych modernizacji, które przechodzi. F-22 jest nie tylko uzbrojony po skrzydła w broń przeciwlotniczą, ale też na dodatek jest bardziej zwrotny, mniejszy i lżejszy od większości innych myśliwców, co w praktyce ma mu ułatwiać wymanewrowanie przeciwników. Dwa silniki o ciągu ponad 150 kN, możliwość rozwijania prędkości ponad 2,25 Mach, wznoszenie się na pułap 20 tysięcy metrów, potężny radar o zasięgu nawet 240 km, 8 zaawansowanych pocisków powietrze-powietrze, wśród których znajduje się do 6 AIM-120 i do 2 AIM-9, pokładowe działko kalibru 20 mm z dostępem do 480 naboi, czy specjalny projekt stealth, który znacznie utrudnia jego wykrycie na polu walki. O tych cechach F-22 Raptor możemy przeczytać nawet na Wikipedii, dlatego to, co naprawdę buduje jego potęgę, jest najpewniej tajne. Różnica między jawnością specyfikacji a postrzeganą supremacją prowadzi do spekulacji na temat nieujawnionych jeszcze atrybutów i zdolności tych właśnie myśliwców. Rozległa technologia dominacji powietrznej, niezrównane manewrowanie i wyjątkowa zdolność do ataków powietrze-powietrze pozostają przedmiotem intrygujących domysłów, które z oczywistych względów lotnictwo Stanów Zjednoczonych chce zachować dla siebie. Dlatego też decyzja rządu co do nieeksportowania F-22 jest najpewniej starannie przemyślana, bo ujawnienie skomplikowanego działania i operacyjnych tajemnic F-22 mogłoby narazić na szwank przewagę lotnictwa tego kraju nad wrogami. Jest też jednak druga strona medalu. Te amerykańskie myśliwce piątej generacji nie powstają już od ponad dekady, więc są duże szanse, że Amerykanie po prostu chcą zachować tylko i wyłącznie dla siebie to, co oferuje ten dokładnie samolot bojowy. Ma to o tyle duży sens, że tych myśliwców jest zwyczajnie zbyt mało, żeby myśleć w ogóle o ich eksporcie, co jest zresztą powiązane z wielkimi cięciami, które dręczyły ten program przed laty.
Mając więc dostęp do tych wszystkich informacji, a więc tego, że myśliwiec F-22 Raptor ma być niezwyciężonym samolotem przewagi powietrznej. Dostęp do niego jest bardzo ograniczony i Stany Zjednoczone nawet nie myślą o jego eksporcie, a na przestrzeni ostatnich dekad wokół F-22 narosło wiele legend i mitów, możemy dojść do wniosku, że Stanom Zjednoczonym zwyczajnie zależało na tym, żeby zbudować wokół tego myśliwca taką aurę tajemniczości i potężnych możliwości, żeby zwiększyć swój potencjał odstraszania. Jaka jest więc jego przyszłość na służbie? Możemy być pewni, że F-22 Raptor będzie jeszcze latał całymi dekadami, bo Stany Zjednoczone z jednej strony nie mają bezpośredniego następcy tego myśliwca, a z drugiej ciągle go ulepszają, z czego tym najnowszym ulepszeniem ma być m.in. dodatek do tych myśliwców ulepszonych czujników, a nawet czujnika termowizyjnego, który znacznie zwiększy potencjał tych właśnie samolotów w przeciwdziałaniu wrogim samolotom stealth. A co wy myślicie na temat tych myśliwców? Czy rzeczywiście otacza je taka tajemnica tylko dlatego, że Stany Zjednoczone chciały zwiększyć swój potencjał odstraszania, czy rzeczywiście w F-22 Raptor drzemie potencjał, o którym po prostu wrogom się nie śniło? Zostawcie komentarz poniżej, a ja dziękuję już za uwagę.